Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w kolejnym odcinku Awesomenautów. Tym razem będzie champion, <clears throat> który wygląda dość zniechęcająco, może nie tyle zniechęcająco, co stylistycznie do mnie nie trafia. Skølldir to jest postać, którą widziałem na filmikach, zanim zakupiłem grę. Właściwie to było w czasach, kiedy robiłem tydzień z moba i zastanawiałem się, czy sobie nie złapać Awesomenautów i też z nich nie nagrać czegoś. I zobaczyłem tego gościa i stwierdziłem, nie, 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 to absolutnie nie moja stylistyka, nie, to, to do mnie nie trafia. I <clears throat> jakoś on był tym takim negatywnym magnesem e, moich emocji, e, który sprawił, że dość późno zaryzykowałem spróbowanie tej gry. I teraz numer jest taki, że jak nim spróbowałem zagrać, to stwierdziłem, że to jest jedna z najfajniejszych dostępnych postaci. Co więcej, głos za niego podkłada Simon Lane. I teraz tak. Simon Lane to jest e, gościu, który może ba- wy, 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 być wam znany jako Yogscast. To jest koleś, który prowadzi Yogscast na YouTubie. To jest koleś, który e, robił ten... Jak to się nazywało? Z World of Warcraft, teraz Minecrafta głównie kręci. I on podkłada tutaj głos. <laughs> I to jest... E, naczelny powód, dla którego za każdym razem, jak mówię o jakimś czempionie, mówię, jaki jest aktor dający za niego głos. Myślałem, że w ogóle ci czempioni będą się pojawiali wcześniej, ale numer jest taki, że tych youtuberów znanych, popularnych, jednych z największych youtuberów, jacy są na anglojęzycznym YouTubie, to ich jest tutaj kilku i podkładają głosy za naprawdę fajne postacie. I to jest naprawdę ciekawe w korelacji do tego, kim oni normalnie są. No ale dobra. Eee, kim jest Skølldir? Skølldir, jeżeli to się tak czyta, mam nadzieję, że to się tak czyta, jest wielkim gwiezdnym wikingiem, który przypuścił sobie rajd na dziesiątki e, portów kosmicznych, na dziesiątki statków kosmicznych, na dziesiątki sklepów z żywnością i z e, alkoholem. E, zapewne tego alkoholu nie było podanego w jego historii. E, I zyskał sobie niezbyt przyjemny przydomek wielkiego tłustego czy tłuścioszka, na polskim można by to przetłumaczyć w ten sposób, wikinga Skoldira. Co go bardzo wkurzyło, rozsierdziło i żeby pokazać ludziom, że jest zwinny, gibki i w ogóle oh, taki, a faktycznie jest, przyłączył się do Awesomenautów i, i się popisuje swoim, swoimi umiejętnościami. Co to to jest? Fighter, Initiator, Crowd Control, czyli potrafi się nieźle klepać, prawda? Jest świetny w rozpoczynaniu walki, naprawdę, i ma niezły crowd control. W sumie nie jestem w stanie stwierdzić, bo raz nim grałem to jakiś czas temu, ale, ale mi się bardzo podobało. I mobility ma balanced, czyli zbalansowany system poruszania się. Jego skille to jest e, skill pod Klawiszem B. E, hurl your... A, nie, najechałem sobie na kabel. Hurl your enemies backwards with his mighty throw, czyli łapie wroga i rzuca go za siebie. To działa zarówno na miniony, jak i na wrogich czempionów. Jak Leon Chameleon, y, o którym było jakiś czas temu, językiem przyciąga do, do siebie wrogów, tak Skølldir pff, z piąchy i, i przeciwnik leci do tyłu. To jest naprawdę mega. Drugi skill. Butt stomp the ground to, the, uh, to start an earthquake with dam- which damages enemies in front of you in a line. Czyli podskakuje i tyłkiem przywala w grunt, co wywołuje trzęsienie ziemi, które rani wrogów przed Skolldirem, ale jest też y, opcja rozbudowy tego, żeby fala szła w obie strony. Yeah! <clears throat> A, mm, płateczki. Płatki poleciały w gardło. Mm, wszystko, wszystko. <coughs> Tak, wszystko. Auto attack. Skølldir bashes his enemies to bits with devastating three hit combo. I jego standardowy atak to jest faktycznie mm, trójkombo. Taka duża piącha, żeby zakończyć. Bardzo fajna sprawa. A jego podskok to jest Explosive Fart. Press A in mid-air to receive an extra boost. I e, to działa tak, że e, <clears throat> to jest w powietrzu, jeżeli ponownie się naciśnie skok, e, to otrzymujemy wypchnięcie powietrza ze względu na trawienie, nie? Dobra, zobaczmy, jaką ma muzykę, bo ta muzyka to chyba, chyba mój ulubiony utwór ze wszystkich dostępnych w tej grze.
No guts, no glory.
Lecimy. <laughs> Nie wiem, czy wy to słyszeliście, ale jeżeli ktoś siedział w tych skandynawskich klimatach, nie wiem, jakiś fiński metal, fiński rock i, i um, ten zakątek wszechświata, to, to powinien się uśmiać, bo to jest Epic Win! To jego ogniste pierdnięcie fajne jest, a to jest ten jego atak. Weźmy sobie przerzucenie, które wygląda tak, że po prostu machniemy łapką i co stoi przed nami leci za nas. Skoro nasi czempioni pobiegli na dół, ja pobiegnę na górę. Oj, oj.
BUM! <laughs> Życie dajcie. Życie na szczycie. Nie! Zwiał. Damio! Dobra, to było głupie z mojej strony. Ale teraz jakbym to użył, żeby odepchnąć miniony, to byłoby to bardzo mądre z mojej strony. Tak. Uznajmy, że tak zrobiłem. Żaby jeszcze nie ma tu na dżungli. Skølldir może być tylko... Nie, minionowi zaliczyło! Why? Zobaczmy, co my tu mamy. Nie, jeszcze nie. Zakupmy po prostu drugi i zakupmy sobie buty. I wracamy na front. Tu nie ma heala? Wydawało mi się, że... A, tu jest. Okej. Aj. No, na dół. Skølldir może być tylko jeden. <laughs> I teraz nie będzie żadnego. Dobra, teraz się cofnijmy na zakupy. Mamy tego hajsu trochę, nie za dużo. I obadajmy, co możemy dorzucić do swojego standardowego, tego niestandardowego ataku tego pod B. Tego Mighty Throw! Power Briefs, czyli e, potężne gadki, potężne majtuchy z e, amerykańską flagą. Przynajmniej to wygląda trochę jak amerykańska flaga, który dodaje dodatkowy damage. E, Cortexian Shake, e, czyli shake na zasadzie do picia. Dodaje spowalnianie do tego Mighty Throw. Axe Throwing Trophy, trofeum za rzucanie toporem. Dodaje odbicie. Plus jeden. E, Cranking Dumbbells, nie wiem co to jest. E, zmniejsza cooldown. Homeless Gnome. E, <laughs> gnome bez... bez... to znaczy bezdomny. Rzuca wybuchowego, bierzemy, wybuchowego, będę rzucał wybuchowym gnomem. Nie wiem jak to wygląda, ale okej. I ostatnia rzecz to jest Oily Spray on Bronze, czyli <coughs> olejek, <coughs> sztuczne opalanie, sztuczny brąz, nie? I to dodaje prędkość ataku i czas trwania. Dobra, zobaczmy co tam się dzieje. Idziemy na dół, bo top jest obity ich, a dół obity ich nie jest. Koko nie byłem spada. No, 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 no.
Usłyszałem, jak on krzyczy y, be free, ale nie zobaczyłem gnoma. Nie wiem, może coś źle robię. Użyjmy jeszcze raz. Jest gnom! Jest gnom! <laughs> Zdjęty, come on! Piękne. Nie, ten, ten champion to jest po, poezja. Kurde. Nie, uciekam! Ja przed tobą uciekam. Już nie. Damn! Damn you! Giń! <laughs> Przyznam, że ta postać też do puszowania jest całkiem niezła. Wracaj tu, głup... Nie! Dobra, za wcześnie na żabę. Nigdy tej żaby nie zabiłem. Zawsze mówię sobie za wcześnie na tą żabę. To z szacunku dla żaby Moniki. Nie, nie dam ci z... Choćbym miał zginąć, nie! Ale cofnijmy może, warto by było przeżyć. I zobaczmy, co my mamy tutaj w drugiej umiejętności, czyli to nasze trzęsienie ziemi. Earthquake. Electric Hammer. Adds a snaring effect to Earthquake, czyli dodaje snare do, do, do trzęsienia ziemi. I to wygląda trochę jak młot Thora, okej. Stolen Couch, kanapa. Przypomina mi trochę Simpsona, nie wiem dlaczego. Zwiększa zasięg, plus pięć. E, Stone Twins, czyli e, bliźniaki kamienne, czyli głowy Maui, tak one się nazywają? Jakoś tak. E, atak idzie też do tyłu, czyli w obie strony. Co może być przydatne, ale zazwyczaj jak... No teraz za każdym razem byłoby przydatne, bo nie trafiałem w tą stronę, w którą <laughs> przeciwnik uciekał. Ale normalnie, jeżeli ktoś ogarnia, to wydaje mi się, że to jest zbędne. E, Iridium Bricks Game, czyli gra z e, cegieł Iridium. Damage over time, czyli dot, czyli e, obrażenia zadawane w czasie plus sto. E, Enhanced Muscle Fibers, zwiększona, ulepszone mięśnie, o w ten sposób, zmniejszony cooldown. I Small, Small Volcano, zasięg tego do góry plus trzy, bo to też jak ktoś podskakuje, go może zasięgnąć minimalnie. Ja bym wziął yy, zasięg, obie strony i damage over time, why not? O, to już mamy całe wyczerpane. I zaraz zobaczmy w praktyce, jak nasz ten... Mamy gnoma, mamy... Ciekawe, czy młot by się pojawił, jakbym wziął ten młot bojowy. Jest tam czempion na dole, jest czempion na dole. Przydałoby się iść pomóc. Ale... Ha, ha, ale mi to wyszło. Po prostu... Ja nie wiem.
Dwie strony. No faktycznie, zasięg widać. Nie, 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 nie. Koko. Taste my fist. Dajcie mi heala. Trochę mało, ale okej. Jest tutaj idzie. No wracaj! Nie w tą stronę! I minion go dobił. To jest, to, to jest ten brak skilla. Mm. Dobra. Obczajmy teraz, jak wyglądają rozbudowane opcje do naszego autoataku. I wyglądają one następująco. Autoatak, czyli Bash i Perfumed White Flowers, perfumowane, perfumowane białe kwiaty. Heal plus sto. Okej. Flaming Fist, płonące pięści. E, zwiększa zasięg trzeciego uderzenia plus dwa, czyli tego, tej wielkiej piony. E, Chunk of Salted Meat, e, kawał solonego mięcha, to jest kawał dobrej kamery. E, zwiększa damage uderzeń, pierwsze plus dziesięć, drugie plus dwadzieścia, trzecie plus czterdzieści. To jest dobre. E, gumowa kaczuszka, to znaczy dusiciel gumowych kaczuszek. Okej. Stun duration trzy sekundy. I Fist Bump. Avengers dwa, Hulk, Iron Man, nie? E, Fist Bump to jest Deflect Bullets with Bash, czyli unikam kul z, poprzez ten bash. A, odbijam kulę! Tym, tym, tym. Dobra, to jest ok. I ostatnie Pale Meat, czyli jasny meat, to nie wiem, to będzie na nasze miód pitny, czy to będzie um, jakieś piwo, ale jasne w każdym razie. Zwiększa damage basha dwadzieścia, czterdzieści, sto. To by było dobre, ale niestety nie ten level. Wezmę sobie deflekta, wezmę sobie damage i na resztę mnie w chwili obecnej nie stać. Po prostu chciałbym zobaczyć, jak wygląda to odbijanie pocisków pięścią. <laughs> Zrąbałem teraz tak bardzo. Latający trollu głupi. No nie. Wszystko, wszystko. Złapmy to życie. Nasza wieża ledwie dyszy. No, a oni dwóch nie mają, więc... Dobra. Teraz zrobiłbym tak, że zanim nasze miniony się dopuszują, zobaczył ostatni rodzaj rozbudowy. Dopiero niedawno się kapnąłem, że moje ujęcie zasłania dół sklepu, ale tu nic ciekawego nie ma. Tu jest e, świnka, piggy bank i baby curry mammoth. E, I, I ogólnie tego nigdy nie kupuję, to znaczy czasem biorę świnkę, żeby szybciej kupić buty, ale tak bez sensu, nie? Eee, co my tu mamy?
Maksymalne życie, prędkość leczenia, budki i zmniejszenie otrzymywanych obrażeń. Czyli nie ma jakiegoś takiego większego szału, ale przyznam, że czasem, czasem się przydaje. Bo te, te, te rzeczy od skoku to głównie właśnie buty się bierze, żeby szybciej biegać, a reszta to już zależy, jak ktoś ma jakąś konkretną taktykę, to, to wtedy okej. Dobra, tutaj jest wieża rozwalona, więc może przesko... Albo spróbujmy ten. Po raz pierwszy to zrobiłem. Ło, ale hajsów nieźle rzuciła, czym się tylko zdaje. I szybki powrót, spróbuję jeszcze się rozbudować, zanim miniony całkiem zajadą wieżę. Mięcho. I tutaj rzeczy na początku nie kupiłem nic. Tylko to, gnoma, ale dobra. <laughs> Dziękuję za uwagę, hej. Jesteśmy na oficjalnej stronie Nautów. Poznajcie Nautów, to jest Skølldir i jego kilka skinów, jest oczywiście biografia, jest Nauts Builder, jest, są guidy, jest trailer, jest wszystko. I teraz po kolei. Zacznijmy od, e, może od demona, Demon Skølldir Skin. Wygląda to to tak. I jest naprawdę fajne, w akcji widziałem i, i było fajne. Jest też Jotun Skølldir, który jest dostępny tylko w zestawie. Nie, teraz jest dostępny też... Aha! Nie, przepraszam, wróćcie, nie jest dostępny w zestawie, jest dostępny normalnie, ale jeżeli na niego klikniecie, to jest droższy skin epicki. Są dwa różne i to działa w ten sposób, że... Może jak wejdę tutaj na, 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 na Steamowe, to mi pokaże, że jeżeli gracie w czerwonym teamie, to gracie ognistym Jotun Skolldirem, a jak jesteście w, nie, jesteście w niebieskim teamie, to gracie lodowym Jotun Skolldirem. Lodowy Jotun Skølldir wygląda tak. Nie? Ognisty Jotun Skølldir wygląda tak, więc to tak naprawdę są dwa różne skiny. Bardzo fajny pomysł, tak, tak nawiasem mówiąc. Dwa różne skiny, które e, różnią się od siebie trochę, ale kupie, kupujecie go jako jeden i są w zależności od tego, do którego teamu traficie, te, ten wam się aktywuje. Więc całkiem, całkiem fajny koncept, przyjemny koncept. I ostatni skin to jest The Jokcast. Jokcast to jest ten koleś, który podkłada głos za, głos, głos za, za, za Wikinga. I mm, jak wejdziecie na oficjalną stronę Nautów, wejdziecie sobie na Skolldir'a, możecie zobaczyć, jak ten skin wygląda właśnie tak. Nie jest jakiś szałowy, ale jest. Jest rudy, tak jak yy, Simon, który podkłada głos, czyli Jokcast. I możecie sobie kliknąć w to. Przeniesie was na stronkę, na której możecie sobie wygenerować yy, Numer za friko dla własnego Skolldir'a, żeby go wziąć i obadać, obczaić. I gdy już wygenerujecie kod, wpiszecie sobie go na Steamie, to do gry doda wam tego skina. Wchodzicie do gry, wybieracie, to znaczy namierzacie postać, nie wybieracie jej, tylko klik do góry i macie tego Skølldir'a. Możecie sobie kliknąć, muzyka jest ta sama, o ile dobrze pamiętam. Tak. I lecicie na planszę. Nie różnią się jakoś super wybitnie, zbytnio od standardowej wersji. Moim zdaniem standardowa jest dużo ładniejsza, no ale, ale dają, dają za friko, więc nie to żeby narzekać, nie? Taki troszkę w klimacie rugbysty. W grze wygląda dużo lepiej niż wygląda na, na rysunku, muszę przyznać, ale i tak standardowy skin mi się bardziej podoba. <laughs> Ruszające się jak jakieś kurcze paszcza, nie wiem, robala, nie, nie skorpiona, ale jakiegoś skorka czy innej cholery. Ech. No chodź tu. No, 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 dajcie się wyciągnąć. Okej. Czemu nie idziecie bić wieży? No, no, te moby są głupie.